Dzień dobry, panie Maćku.
Dzień dobry.
Dzisiaj w ramach naszej efektywnej budowy i bywania na różnych obiektach jesteśmy na bardzo ciekawym obiekcie, ale tu poproszę pana Maćka, niech pan powie, gdzie jesteśmy, co tutaj się dzieje.
Spotkaliśmy się na budowie Stadionu Miejskiego w Katowicach. Jest to projekt, który łączy ze sobą dwa budynki, halę sportową o pojemności niespełna 2800 miejsc, a także stadion o pojemności 15 tysięcy miejsc. Jest to obiekt, który będzie obiektem wielofunkcyjnym. Poza halą również będzie tutaj boisko treningowe do sztuk mieszanych walki. Na boisku piłkarskim będą odbywały się zawody sportowe i pewnie też niejedne wydarzenia kulturalne.
Stadion to duży obiekt, czyli potrzebuje bezpiecznych rozwiązań.
Tak, w szczególności ze względu na to, że mamy połączenie stadionu i hali jedną wspólną ścianą, gdzie musimy dokonać oddzielenia dwóch budynków, zapewniając oddzielne strefy pożarowe. Ze względu też na styl i charakter budynku i masę ścian zdecydowaliśmy się na wybór państwa produktu, ponieważ stropy mamy realizowane w formie prefabrykowanych płyt HC o rozpiętości 9,3 metra, co wymusza na nas, że masa ścian musi być bardzo niska.
Czyli dokładnie tutaj wpisał się nasz produkt pod tytułem Ytong Acura. To są bloczki o podwyższonej wytrzymałości 4 megapascali, ale obniżonej gęstości objętościowej 500 kg na metr sześcienny. No i właśnie jak wszystkie bloczki Ytonga, w pełni niepalny system, czyli tutaj świetnie się sprawdza, z racji tego, że one są odciążone, no to też jakby nie obciążają tak konstrukcji, która tutaj powstaje. No i jest tutaj bardzo spore wykorzystanie ilościowe tych bloczków, bo obiekt jest naprawdę bardzo duży i imponujący. Czy jesteście zadowoleni z wyboru? Czy wykonawcy, którzy murują, są zadowoleni? Wszystko idzie sprawnie?
Tak, jesteśmy bardzo zadowoleni przede wszystkim z efektywności brygad naszych, na co wpływa charakter samych bloczków, samego elementu. Też na pewno bardzo dużym plusem jest jakość, którą można uzyskać przy wykonywaniu prac murowych.
No my też jak tutaj chodziliśmy sobie już po budowie, widziałem, że naprawdę jakość wykonania ścian jest bardzo wysoka. No my też się szczycimy w przypadku naszych bloczków tym, że dokładność wymiarowa jest bardzo dobra, no a więc to wpływa na finalny wygląd tych ścian, które tutaj są zastosowane. Rozważając dobór materiałów, to był wybór Państwa jako wykonawcy, czy również architekci mieli tutaj istotną rolę?
Na naszym projekcie współpracujemy z biurem projektowym. Mamy bardzo otwarte relacje między sobą, jesteśmy otwarci na wszelkie nowe rozwiązania z rynku, dlatego do wyboru elementów murowych włączyliśmy również przedstawicieli państwa firmy, którzy pomogli naszemu zespołowi projektowemu w doborze odpowiednich materiałów, uwzględniając łatwość montażu, a także spełnienie wszystkich parametrów na najwyższym poziomie.
Fajnie, że były konsultacje z projektantami. Zapewne nasz dział BIM-owy też tutaj i dział techniczny miał swoją rolę w doradztwie. No i dzięki temu nasze bloczki pod tytułem Ytong Acura jako mały format do profesjonalnych rozwiązań wpisały się w ten obiekt idealnie. Państwo jesteście zadowoleni z produktu. My jesteśmy zadowoleni, że na tak zacnym obiekcie mogliśmy zastosować nasz materiał. No nic, tylko się cieszyć i życzyć się, żeby ten stadion z powodzeniem i bezpiecznie został doprowadzony do końca i żebyśmy się tu spotkali na jakimś meczu.
Dziękuję bardzo, dziękujemy za pomoc w doborze rozwiązań oraz za dostarczanie dobrych elementów murowych.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.